Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Somsiad and Somsiad News. A dziś U S A kontra Chiny. Czy nadchodzi nowa zimna wojna? Dwie największe potęgi świata, U S A i Chiny, od współpracy gospodarczej po rywalizację militarną. Dziś relacje między nimi przypominają szachy, w których każdy ruch może zmienić układ sił na świecie. Czy świat stoi u progu nowej zimnej wojny? Przekonajmy się. A więc tak zaczynając, relacje między U S A a Chinami zaczęły się zacieśniać w latach siedemdziesiątych, ale prawdziwy boom nastąpił po otwarciu Chin na światowy handel. Przez dekady obie gospodarki były ze sobą ściśle powiązane. U S A kupowało tanie towary z Chin, co napędzało gospodarkę Stanów Zjednoczonych, ale również chińską, co w następnych latach tak gwałtownie przyspieszyło właśnie rozwój gospodarki Chin. Ta równowaga zaczęła się chwiać, wzrost potęgi Chin zagroził obecnie dominacji U S A na świecie, zarówno w handlu, technologii, jak i w wojsku. Najważniejszym polem walki jest gospodarka. U S A i Chiny walczą o miano największej gospodarki świata. Chiny inwestują mi- miliardy w infrastrukturę, a U S A broni swojego statusu lidera. Tutaj za pomocą, jak wiecie, ceł, ograniczenia technologii Chin, różnych jakichś zagrywek bardziej handlowych i politycznych. Właśnie to mogliśmy zauważyć w ostatnich latach, czyli na przykład właśnie tą ostatnio, taka dość głośniejsza ta wojna celna. Są też także ograniczenia eksportowe i przede wszystkim wyścig o te nowe technologie. Tutaj możemy wymienić między innymi zakaz eksportu najnowszych chipów do Chin, nacisk na wycofanie chińskich firm technologicznych z rynku U S A oraz inwestowanie tutaj rządu chińskiego w różnego rodzaju chińskie firmy technologiczne, jak, jak między innymi Huawei albo T S M C. Kolejnym frontem jest technologia, sztuczna inteligencja, sieci pięć G, półprzewodniki i technologie kwantowe. W U S A obawiają się, że chińskie firmy przejąą kontrolę nad globalną infrastrukturą technologiczną, z kolei Chiny zarzucają Stanom Zjednoczonym blokowanie ich rozwoju i próbę utrzymania hegemonii. Jak dobrze wiemy, no, ta hegemonia U S A coraz bardziej się chwieje w ostatnich latach. No, głównie jest to spowodowane tym, że no, już jedno państwo nie jest w stanie wywrzeć tak wielkich wpływów na cały świat, żeby tutaj, wiecie, no, stłamsić Chiny, które no też jakby nie patrzeć, to tutaj zależy według opinii, ale są jakby no, drugą gospodarką świata i przez te wszystkie lata Chiny także tworzyły swoje własne sojusze, nie tylko militarne, też gospodarcze. Tutaj przykładem jest na przykład ta grupa BRICS, dlatego zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Tymczasem rywalizacja gospodarcza to jedno, ale coraz więcej widać napięć militarnych. Region Indo-Pacyfiku staje się areną geopolitycznej gry. U S A wzmacnia sojusze w Azji, tutaj głównie chodzi o ich najbliższych sojuszników, czyli Japonię, Koreę Południową oraz Australię. Chiny natomiast rozbudowują swoją flotę i zwiększają wpływy w, re-, w rejonie Morza Południowochińskiego. Oczywiście wciąż najbardziej zapalnym punktem pozostaje Tajwan. No jak wiecie, no wiecie czy nie wiecie, Tajwan to tak naprawdę Chiny, tylko przez świat nazywany jest Tajwanem, żeby nie wkurzać Chińskiej Republiki Ludowej. Tylko pamiętajcie, że w dwudziestym pierwszym wieku wojna nie musi być prowadzona, że tak powiem, czołgami. Coraz większe znaczenie mają cyberataki. Oba kraje oskarżają się wzajemnie o cyberataki, szpiegostwo technologiczne i kampanie propagandowe. No, jak dobrze wiemy, ogólnie no, w Chinach kontrola i cenzura jest na znacznie innym poziomie, więc tam dość łatwo manipulować, powiedzmy, społeczeństwem. Natomiast z drugiej strony reszta świata też to widzi i dlatego też jest jakby takiej ala opozycji do Chin albo są neutralni. Dlatego też pamiętajcie, że Rywalizacja U S A i Chin to nie tylko konflikt dwóch państw, to starcie o tak naprawdę przyszły porządek świata. Czy świat zmierza ku nowej zimnej wojnie, a może uda się znaleźć jakąś równowagę w tym wszystkim? Więc widzowie, dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Czy U S A i Chiny mogą współistnieć, czy konfrontacja jest jednak nieunikniona. Zachęcam do polubienia materiału oraz zasubskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziś był z wami Sąsiad, żegnajcie.